W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, dokładniej we wrześniu, w Warszawie zaczęło dochodzić do ataków na tle seksualnym na samotnie spacerujące kobiety. Do ataków dochodziło późnym wieczorem oraz w nocy. Napastnikiem był mężczyzna. Najczęściej ubrany był w bluzę z kapturem, który miał naciągnięty na głowę. Terytorium działania gwałciciela była Praga Południe. Kobiety były atakowane na ulicach, a także na klatkach schodowych. Napastnik czaił się na wyższych piętrach i tam napadał na młode kobiety. Gdy już zostawał ze swoją ofiarą sam na sam, wyciągał ostre narzędzie, przy pomocy którego terroryzował kobiety. Wiele z ofiar w swoich zeznaniach mówiło, że przedmiotem, który służył napastnikowi jako broń, był kawałek szkła. Z tego względu gwałciciel zyskał przydomek szklarz lub szkiełko. Do ataków dochodziło głównie w soboty i niedzielę, najczęściej w godzinach nocnych między godziną pierwszą a trzecią w nocy. Głównie ofiarami były młode kobiety wracające z imprez. Na podstawie zeznań ofiar powstał rysopis sprawcy. To szczupły mężczyzna o wzroście około stu siedemdziesięciu centymetrów. Z wyglądu miał około dwudziestu do dwudziestu pięciu lat. Jasne rzęsy, mocno obgryzione paznokcie i zniszczone dłonie. Zawsze dokonywał ataków w szarej bluzie z kapturem narzuconym na głowę. Policja starała się znaleźć mężczyznę, który doprowadził do tego, że kobiety obawiały się chodzić ulicami Warszawy w pojedynkę. Niestety przez wiele miesięcy nie udawało się w tej sprawie zrobić nic. Co jakiś czas dochodziło do napadów, a policja zdawała się mieć związane ręce. Jeszcze w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, czyli już dwa lata po rozpoczęciu serii gwałtów, udało się zatrzymać mężczyznę, którego podejrzewano o serię napadów. Był nim Sławomir Z. Mężczyzna sam przyznał się do dokonania dziesięciu gwałtów. Szybko jednak udało się ustalić, że mężczyzna zmyślał. Po dokonanym badaniu D N A wykluczono, by mógł mieć cokolwiek wspólnego z tymi gwałtami. Został on zwolniony do domu. Ataki nie ustawały, a śledczy przez swoją bezradność nie potrafili zatrzymać psychozy strachu. Jedna z niedoszłych ofiar szklarza napisała list do redakcji Gazety Wyborczej. W nim napisała z rozżaleniem, dlaczego jej zdaniem jak dotąd nie doszło do zatrzymania seryjnego gwałciciela.
Spotkała ona na swojej drodze mężczyznę, który wyglądem i sposobem działania przypominał poszukiwanego przestępcę. Napadł na nią na ulicy, ale miała na tyle dużo szczęścia, że ktoś przechodził tamtędy i spłoszył napastnika, zanim zdążył ją skrzywdzić. Kobieta udała się na policję. Nieopodal miejsca, w którym została zaatakowana, był komisariat i tam wybrała się, by zawiadomić funkcjonariuszy o tym, co się wydarzyło. Było to przy ulicy Zwycięzców, zatem w dzielnicy, na której dochodziło do wcześniejszych ataków. Kobieta w liście do redakcji wyznała, że jej słowa zostały zlekceważone przez policjantów pracujących na posterunku. Powiedzieli, że wiedzą o sytuacji i nawet nie spisali jej zeznań. Ta napaść przeszła zupełnie bez echa. Kobieta nie próbowała składać zeznań w innym miejscu. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym dwudziestotrzyletnia Malwina szła około godziny drugiej trzydzieści razem ze swoją koleżanką Oliwią do domu. Kobiety chwilę wcześniej wysiadły z autobusu. Oliwia mieszkała nieopodal. Malwina miała do przejścia kilkaset metrów. Gdy się rozeszły, ta druga zaskoczona została przez mężczyznę. Ten wyskoczył znienacka i zapytał, czy wie, gdzie w okolicy jest sklep nocny. Był to młody mężczyzna. Na głowę miał naciągniętą koszulkę zasłaniającą część twarzy. Malwina pokierowała go do najbliższego sklepu, znajdującego się tuż przy przystanku, z którego chwilę wcześniej przyszła. Ruszyła dalej. Kilka sekund później została zaatakowana. Napastnik chwycił ją za szyję i zaczął dusić. Przyłożył jej do szyi ostre narzędzie. Nie był to nóż, ale coś bardzo ostrego. Napastnik nakazał młodej kobiecie milczeć, jeżeli nie chce, by zrobił jej krzywdę. Ta jednak postanowiła się bronić. Ugryzła go w przedramię i zaczęła uciekać. Zaskoczyła tym napastnika, który nie podjął nawet próby złapania jej. Tym samym udało jej się ujść cało. W nocy z dziesiątego na jedenastego kwietnia doszło do kolejnego ataku szklarza. Weronika wysiadła z taksówki przy ulicy Międzynarodowej. Było to zaraz pod blokiem. Mieszkali w nim jej znajomi, do których wybierała się na imprezę. Gdy młoda kobieta weszła do środka, czekała, aż nadjedzie winda. Wtedy podszedł do niej mężczyzna w szarej bluzie z kapturem narzuconym na głowę. Zapytał ją, czy wie, gdzie o tej porze można kupić alkohol. Weronika nie była stąd, nie potrafiła mu pomóc.
Wtedy wyciągnął z kieszeni kawałek szkła i zapytał ją, czy wie, co to jest. Nadjechała winda. Kobieta chciała do niej wejść, a mężczyzna wraz z nią. Powiedziała mu, że z nim nie pojedzie. Wówczas użył kawałka szkła, by sterroryzować Weronikę. Przyłożył go jej do twarzy i wszedł z nią do windy. Zagroził, że jeżeli zacznie krzyczeć, to pożałuje. Wtedy mężczyzna rozpiął rozporek i zaczął się onanizować. W momencie, gdy próbował ją zmusić, by to ona chwyciła jego członka, kobieta krzyknęła ratunku i wyrwała się napastnikowi. Uciekła na oślep na klatkę schodową. Krzyczała. Pomyliła piętra i nie dotarła do mieszkania znajomych, ale jedni z mieszkańców wpuścili ją do środka, tym samym ratując ją z opresji. Mężczyzna, który chciał ją wykorzystać, spanikował i uciekł. To kolejna nieudana próba gwałtu. Takich było jeszcze wiele. Policja dokonywała starań, by złapać nieuchwytnego przez lata gwałciciela. W roku dwutysięcznym było dwadzieścia potwierdzonych przypadków ataków na kobiety przez człowieka pasującego do profilu szklarza. Istniało duże prawdopodobieństwo, że nie były to wszystkie jego ofiary. Kobiety często nie zgłaszają się na policję, będąc ofiarami gwałtu. Poczucie wstydu jest na tyle silne, że niektóre kobiety nie potrafią przełamać się, by zgłosić napaść organom ścigania. Nierzadko ukrywają to nawet w tajemnicy przed najbliższymi. Dziennikarze z tygodnika Przegląd postanowili sprawdzić skrupulatność działania policji w zakresie schwytania Szkiełka. Nocą chodzili po ulicach Warszawy, oczekując reakcji funkcjonariuszy. Okazało się, że pierwszej nocy nie natrafili na ani jeden radiowóz. Natrafili na takowy kolejnej nocy, jednak policjanci nie zainteresowali się grupką młodych ludzi. Trzeciej nocy dziennikarze sami postanowili podejść do radiowozu, by zagadać do policjantów. Zapytali ich, czy szukają Szkiełka. Tamci przyznali, że nawet nie wiedzieli, kim jest Szkiełko. Wyglądało zatem na to, że działania policji nie były tak zorganizowane, jak mówiło się o tym na konferencjach prasowych. Ataki się powtarzały. Wiele kobiet pozostawało uległymi, gdy napastnik groził im ostrym przedmiotem i wykonywały jego polecenia. Tym, które się opierały lub zaczęły krzyczeć, częściej udawało się uciec. W marcu dwa tysiące pierwszego roku doszło do kolejnego zuchwałego ataku.
Napastnik odpowiadający wcześniej znanemu opisowi zaatakował młodą kobietę przy ulicy Kinowej. Najprawdopodobniej była ona śledzona od jakiegoś czasu przez oprawcę. Gdy już znalazła się w ustronnym miejscu, gwałciciel podszedł do niej i grożąc kawałkiem szkła, przymusem zaciągnął do jednej z piwnic. Tam kobieta została zgwałcona. W roku dwa tysiące pierwszym w programie Prawdziwe Psy przedstawiona została operacja, która miała na celu schwytanie seryjnego gwałciciela. Tego, który od lat terroryzował młode kobiety na ulicach stołecznego miasta. Prawdziwe Psy to serial dokumentalny przedstawiający kulisy pracy warszawskich policjantów. Narratorem w nim jest Sławomir Opala, który stał się pierwowzorem postaci Despero w kultowym już serialu Pitbull. Ale przejdźmy już do dzisiejszej sprawy. Niektóre z ofiar szklarza, bądź szkiełka, jak również nazywano sprawcę, zdecydowały się anonimowo opowiedzieć swoją historię na łamach programu Prawdziwe Psy w odcinku czwartym. Młode kobiety przedstawiały swoje wersje wydarzeń. Schemat zawsze był podobny. Najpierw mężczyzna podchodził do swoich ofiar i zagadywał. Najczęściej zadawał pytanie o to, czy wiedzą, gdzie jest jakiś sklep bądź alkohol. Jego twarz zasłaniał kaptur narzucony na głowę. Kobiety z dużą dokładnością opowiadały o szczegółach gwałtu. Śledczy zakładali, że sprawca musiał mieszkać w okolicy, gdzie dochodziło do napadów na młode kobiety. Zazwyczaj seryjni, czy to zabójcy, czy gwałciciele, działają w promieniu swojego miejsca zamieszkania. Zakładano, że i tym razem było podobnie. Śledczy zwrócili uwagę, że wygląd sprawcy musiał być niepozorny. Nie wywoływał on strachu w kobietach przy pierwszym kontakcie, gdy do nich zagadywał. Kobiety, mimo iż zdawały sobie sprawę z grasującego w okolicy gwałciciela, nie podejrzewały, że ten zaczepiający je mężczyzna w godzinach nocnych może być poszukiwanym przestępcą. Na liście podejrzanych znalazł się mężczyzna, który od jakiegoś czasu obnażał się w rejonie Saskiej Kępy. Miał on wówczas czterdzieści lat, więc więcej niż wskazywałyby na to zeznania ofiar. Ale istniało prawdopodobieństwo, że to on mógł być poszukiwanym gwałcicielem. Ten trop jednak okazał się być mylnym. Funkcjonariusze postanowili zorganizować prowokację. Akcja nosiła kryptonim Wabik. Jedna z policjantek przebrana w strój imprezowy miała chodzić w godzinach nocnych w dzielnicy, w której dochodziło do ataków. Przyjmijmy, że na imię miała Ania. Nosiła ze sobą ukryty pistolet, by móc obronić się w razie ataku szklarza bądź innego napastnika, co również było możliwe. Z ukrycia obserwowali ją inni funkcjonariusze, którzy mieli wkroczyć w razie ataku. Akcja jednak nie przyniosła efektu. Szklarz się nie ujawnił.
W kwietniu dwa tysiące pierwszego roku doszło do zatrzymania dwudziestoletniego Piotra K. Mężczyzna został przyłapany na niecodziennej czynności. dwudziestego szóstego kwietnia w Lesie Bielańskim rozebrał się do naga i wszedł na drzewo, a tam się onanizował. Na policję zadzwonili oburzeni przechodnie. Co prawda nie było to w dzielnicy, w której dochodziło do napadów, ale mężczyzna przypominał sylwetką poszukiwanego gwałciciela. Okazało się, że w spodniach, których akurat nie miał na sobie mężczyzna, miał schowany pistolet gazowy, a także dwie porcje amfetaminy. Sam najprawdopodobniej był pod wpływem środków odurzających. Przeszukano dom zatrzymanego mężczyzny. Tam znaleziono pistolet i dużą ilość amunicji ostrej. Na posiadanie broni Piotr K. nie miał pozwolenia. Tym samym były podstawy do zatrzymania go na trzy miesiące. W tym czasie funkcjonariusze mogli zweryfikować, czy zatrzymany mężczyzna mógł być szklarzem. Niestety i tym razem okazało się, że był to mylny trop. Piotr K. nie był poszukiwanym od kilku już lat mężczyzną. Z pomocą przyszła technologia. Jedynym dowodem, który mógł w stu procentach ustalić winę sprawcy, było jego D N A. Udało się wyodrębnić je dzięki próbkom spermy. Nie byłoby tego dowodu, gdyby nie odwaga kobiet, które mimo swojej traumy zdecydowały się zeznawać, a nawet pobrać próbki D N A sprawcy ze swojego ciała bezpośrednio po gwałcie. Zdecydowano się poszerzyć zakres wieku sprawcy. Pod lupę wzięto mężczyzn w wieku od dwudziestu do czterdziestu lat. W roku dwa tysiące pierwszym udało się ustalić D N A sprawcy. Dzięki temu wkrótce został on zatrzymany. Śledczych czekała tytaniczna praca. Funkcjonariusze ruszyli w teren. Odwiedzali mężczyzn w pracy czy w ich miejscu zamieszkania. Na podstawie wstępnego wywiadu decydowano, czy rozmówca zostanie skreślony z listy podejrzanych, czy znajdzie się na samym jej szczycie. W poszukiwaniu szklarza wytypowano aż tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden mężczyzn, wśród których najprawdopodobniej był poszukiwany mężczyzna. Łącznie udało się sprawdzić tysiąc pięćdziesiąt sześć. Większość z nich szybko było wykluczanych z grona podejrzanych osób. Ci, którzy nie mieli wystarczającego alibi, zostali poproszeni o przekazanie próbki spermy w celu porównania jej z tą pozostawioną przez sprawcę. Podczas rutynowych działań mających na celu obserwację obszaru ataków szklarza, funkcjonariusze wpadli na trop. W godzinach nocnych natrafili na mężczyznę, który wybiegł z jednego z bloków. Udał się w kierunku przystanku autobusowego. Gdy zatrzymał się autobus i nie wysiadła z niego żadna kobieta, mężczyzna był zmieszany. Zupełnie jakby nie pojawiła się osoba, na którą oczekiwał.
Jego wygląd przypominał opis szklarza. Miał założoną szarą bluzę z kapturem narzuconym na głowę. Funkcjonariusze postanowili zatrzymać go i wylegitymować. Był to Cezary W. Okazało się, że mężczyzna miał czterdzieści lat. Był zatem starszy niż opisywany przez kobiety seryjny gwałciciel. Po wylegitymowaniu mężczyzna został puszczony wolno. Jednak nie został skreślony z listy osób znajdujących się w kręgu podejrzeń. Niektórzy ze śledczych uważali, że to właśnie może być poszukiwany od lat gwałciciel. Zdecydowano się odwiedzić go ponownie. Tym razem pobrano od niego próbkę D N A, by sprawdzić, czy nie będzie ona tożsama z tą pobraną od sprawcy. Już niedługo ustalono, że faktycznie czterdziestolatek to właśnie szklarz. Funkcjonariusze dostali zielone światło, by dokonać zatrzymania. Podjęto decyzję, że najlepiej zrobić to na zewnątrz, a nie w miejscu jego zamieszkania. dziewiętnastego lipca dwa tysiące pierwszego roku śledczy przyczaili się niedaleko jego bloku. W środku dnia mężczyzna szedł ze swoim synem. Po chwili obserwacji doszło do zatrzymania. Obyło się bez ekscesów. Mężczyzna nie stawiał oporów i nie próbował uciekać. Nie był też zaskoczony. Został przewieziony na komendę, gdzie przesłuchano go. Tam policjantka zajęła się jego synem. Poinformowano jego matkę o zatrzymaniu męża. Kobieta wkrótce zabrała dziecko do domu. W tym czasie przesłuchano szklarza. Wyznał śledczym, że od czasu, gdy został wylegitymowany, spodziewał się, że wkrótce zostanie zatrzymany. Odtąd zaprzestał już swoich ataków. Nie wychodził z domu w nocy na swoje łowy jak dotychczas. W ciągu pięciu lat miał się dopuścić on trzydziestu ośmiu gwałtów i jeszcze większej próby zgwałcenia. Kim był Cezary W? Mężczyzna dotąd był dwukrotnie żonaty. Doczekał się dwojga dzieci, córki i syna. W domu nie dochodziło do awantur. Cezary nie nadużywał też alkoholu. Wśród znajomych postrzegany był jako przeciętny człowiek, zupełnie nie wyróżniający się w tłumie. Wcześniej dwukrotnie miał konflikt z prawem. Zatrzymywano go jeszcze za czasów młodości. Niedługo po tym, gdy skończył dwadzieścia lat, dwukrotnie zatrzymywany był za czyny lubieżne. Później wydawało się, że się ustatkował. Założył rodzinę i przez niemalże dwadzieścia lat nie wchodził w konflikt z prawem. Wyglądało jednak na to, że były to jedynie pozory. Po prostu stał się bardziej uważny i nie dawał się złapać. Jak szklarz wybierał swoje ofiary? Jak wyznał śledczym, miejscem jego polowań były przystanki autobusowe. Upatrywał sobie młodą kobietę, która wydawała mu się atrakcyjna.
Śledził ją do momentu, gdy była w mało uczęszczanym miejscu lub gdy wchodziła na klatkę schodową w bloku. W późnych godzinach nocnych było małe prawdopodobieństwo, że pojawią się świadkowie. Gdy już uznał, że warunki są odpowiednie, atakował swoje ofiary. Najpierw podchodził grzecznie zagadując. Chwilę później wyciągał kawałek szkła i przykładał go kobiecie do gardła lub brzucha. Drugim sposobem szukania ofiar było obserwowanie taksówek. Jego ofiary były słabsze fizycznie, często pod wpływem alkoholu. Wiedział, że uzbrojony w kawałek szkła lub nóż nie będzie miał żadnego problemu ze zmuszeniem ich do zrobienia czego tylko zechce. A chciał jednego – seksu. Mężczyzna został przebadany przez biegłego seksuologa. Jego zdaniem Cezary W. nie wykazywał ochoty na zmianę własnej seksualności. Nic nie wskazywało na to, by po wyjściu z więzienia miał zaprzestać ataków na kobiety. Szklarz zasłaniał się niepamięcią. Nie zaprzeczał, że dokonywał gwałtów. Jego zdaniem nie pamiętał on jednak nic z napadów, o które był oskarżany. Twierdził, że ma lukę w pamięci. Zdaniem biegłego psychiatry mężczyzna symulował, a o żadnej amnezji nie mogło być mowy. Badanie jego inteligencji wykazało, że ma on I Q wyższe od przeciętnego. Obrona podważała gwałty niektórych kobiet, sugerując, że te same oddawały się Cezaremu. Sąd jednak nie dał wiary argumentom linii obrony. Udało się udowodnić, że Cezary W. dopuścił się gwałtu na jedenastu kobietach. Udziałów pozostałych nie udało się potwierdzić materiałem dowodowym. Szklarz został skazany przez sąd rejonowy na karę trzynastu lat pozbawienia wolności. Po rozprawie mężczyzna zwrócił się w kierunku swojej żony, by ta się nie przejmowała, ponieważ wszystko, co usłyszała, to wierutne bzdury. Czy kobieta wierzyła swojemu partnerowi? Zapytana o to, czy wiedziała o mrocznej stronie swojego męża, stanowczo zaprzeczała. Była w szoku, gdy dowiedziała się, za co zatrzymano Cezarego. Twierdziła, że nie miała pojęcia o tym, że przez lata terroryzował on młode kobiety na ulicach stolicy. Czy faktycznie mężczyzna nie przejawiał swoich skłonności w domu? Na to pytanie odpowiedzieć mogą jedynie jego najbliżsi. W trakcie szeroko zakrojonej akcji, mającej na celu złapanie seryjnego gwałciciela pod pseudonimem Szklarz, śledczym udało się zatrzymać kilku innych seryjnych gwałcicieli w okolicy. Zgodnie z informacjami podawanymi przez portal R M F dwadzieścia cztery kropka P L, policja dokonała zatrzymania aż sześciu innych gwałcicieli, zanim schwytano Szklarza. Nie dotarłem do informacji, jak dalej potoczyła się historia tego gwałciciela. Jest niezwykle mało informacji na temat samej sprawy w internecie. Nie sposób znaleźć jakiekolwiek zdjęcie gwałciciela. Co więcej, źródła rozmijają się nawet co do kwestii jego imienia.
Najczęściej pojawiał się jako Cezary W. i dlatego tego imienia dziś użyłem. Jedno ze źródeł wskazuje, że szklarz nazywał się Jerzy G. Dziś, od czasu gdy seryjny gwałciciel siał postrach na ulicach Warszawy, minęły już dwie dekady. Czas jego odsiadki już dawno minął. Czy możliwe, że po wyjściu był w stanie powstrzymać swoje żądze? Szukając materiałów do tej sprawy, natrafiłem na inny, bardzo ciekawy i niepokojący temat. Okazuje się, że w roku dwa tysiące dwudziestym drugim dochodzi do kolejnej serii gwałtów w Warszawie. Ofiarami padają kobiety, które korzystają z usługi przejazdów Uberem. Dzisiaj nie zajmuję się tą sprawą, więc nie będę wam przedstawiał jej szczegółów. Chciałbym was jednak wyczulić, zwłaszcza młode kobiety, które najbardziej są narażone na tego typu ataki, byście nie poruszały się same nocą po mieście. Nawet gdy korzystacie z usługi Ubera czy taksówki, warto wsiadać z kimś jeszcze. Tą przestrogą żegnam się z wami. Dziękuję za wysłuchanie odcinka i do usłyszenia w kolejnych.